Witam was bardzo serdecznie, WOJak 415, a to Star Wars The Clone Wars Republic Heroes. Gra wydana w 2009 roku. Jest jedną z najlepszych gier o Gwiezdnych Wojnach. Może na początek jeszcze sobie trochę muzykę ściszę. Dobra. Tak to wszystko. Dobra. Kochani, bez zbędnego gadania zaczynajmy. Mistrz. Bo tu praktycznie chyba to różnicy nie robi. Tak, tak. Co mogę powiedzieć? Jest to mój pierwszy, jeśli tak wyrażę, filmik, let's play. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Zobaczymy. O, ładnie.
Poznałeś nowych kumpli, Rex?
To już ostatni, generale! Zakopały się głębiej niż Sarlacc!
Blaszaki naprawdę nie znają umiaru.
Cóż, skoro nie możemy iść do przodu, musimy spróbować w górę.
W górę? Niby dokąd?
Za mną, Smarku! I nie daj się trafić. Po co mi problemy z nowym padawanem?
W drogę, szkrabie.
Ty zostajesz, Rex. Droidy zostaw nam.
Nie ma chwili do stracenia.
Jestem tuż za tobą, rycerzyku.
Trening ten zapamiętaj. Przypominać będę. Samotność nigdy nie grozi ci.
Ja może będę przewijał te porady mistrza Jody, ponieważ ja tu wszystko pamiętam. A to praktycznie tylko przeszkadza w grze, czy też w rozmowie.
Skok podwójny. Jedi ląduje pewnie, na najwęższej krawędzi nawet.
Nie odchodź, Smarku.
Małe platformy problemem nie są. Po prostu skaczesz i lądujesz. Tak. Mocy używać możesz do spychania
Jest to moja jedna z ulubionych gier.
Mocy więcej zbierz.
Właśnie o tym mówię. Dotyczących Gwiezdnych Wojen. No i oczywiście spadłem.
Ładnie, rycerzyku.
Jednocześnie
Ej, rycerzyku, mamy towarzystwo.
Dobrze, przyda ci się teraz mały trening, Smarku.
Miecz świetlny.
jest to moja ulubiona gra pod tekstem tego, że są to Wojny Klonów. Moja ulubiona część praktycznie. Aha. Dobra. Dobra.
By na droida wskoczyć, dwukrotnie, gdy na nim będziesz.
Trzeba rozwalić te słupy. Droidy bojowe świetnie się do tego nadadzą.
Z dział droida na cel nakierować mu. Na platformie ląduj.
Dobrze, dziękuję za poradę. Widzę jednostki droidów latających na... Drugi niewzruszony.
Z nieba korzystać możesz.
Dobra. Aha. Dobra. Aha, dobra.
Gdy chcesz opuścić
Ale zabawa. Co teraz, mistrzu?
Najwyższa pora sprawdzić się w akcji.
Aj, spadłem.
Jeśli wyżej jesteś, im wyżej jesteś, tym twardsze lądowanie. Super atak z podskoku z...
Dziękuję.
Trzeba poszatkować te konserwy.
No patrz, nie mogę wskoczyć.
Łatwizna.
Dobra robota. Idziemy.
Aha.
O, to dopiero wielka puszka.
Pamiętaj słowa mistrza Jody. Rozmiar nie ma znaczenia.
Świetnie, możesz wspiąć się po nodze i zająć się działkami.
Rex, dzięki za też radę, ale
Gotowy być musisz.
powinieneś gdzieś tu być u mojego boku i mi pomagać, ale dobra.
Jeden poszedł, dwa zostały.
Ale nie będę narzekał. Ahsoka, trzymaj mocno. To jest jak chyba taki wstęp, prolog, coś tego typu. Jednocześnie trening. Jeb, w długą. Padło. Witaj, Rex.
Mogłeś nam kilka zostawić, generale.
Wybacz, Rex. Mojego padawana trochę poniosło.
<laughs>
Albo może to generał z wiekiem staje się coraz wolniejszy.
Zwiadowcy twierdzą, że to ostatnie blaszaki w sektorze.
Dobra, Rex, szykuj ludzi do wymarszu. W mieście pozostały jeszcze ogniska oporu.
Tym razem może kilka wam zostawimy.
Byłbym zobowiązany.
No proszę. Szybko, ładnie, elegancko. O, platyna. Oczywiście Artu też musi być. Gwiezdne Wojny bez Artu to nie Gwiezdne Wojny. Jest to jedna z najbardziej wulgarnych postaci, bo zawsze tylko piszczy. Otóż to. No dobrze, kochani. Ten prolog mamy zaliczony. Może krótki odcinek to będzie, ale następne będą dłuższe. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. A na pewno pokażę, będzie więcej filmów. A w tym czasie dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Na razie. Do następnego.